Rada pracownicza a rada pracowników, czyli w jaki sposób pracownicy mogą decydować o firmie, w której pracują. Niezależnie czy to firma prywatna i czy to firma państwowa. Właśnie niezależnie, czy mówimy o przedsiębiorstwie prywatnym, czy o instytucji państwowej, to pracownicy stanowią największą wartość każdej firmy, każdej organizacji. Dlatego zarząd i właściciele liczą się z głosem wszystkich pracowników. Przykładem są sytuacje, gdzie firmy chcą lub też muszą poznać zdanie pracowników dla kluczowych decyzji danej firmy. Dlatego w firmach mogą funkcjonować wspomniane rady pracownicze lub rady pracowników. W tym materiale odpowiemy sobie na pytanie, co to są, gdzie występują, jaka jest różnica pomiędzy radą pracowniczą a radą pracowników. Jeżeli chcesz zobaczyć, w jaki sposób pracownicy decydują o firmie, w której pracują, to serdecznie zapraszam do oglądania tego materiału. Daj subskrypcję, daj lajka pod filmem, w ten sposób pozwolisz mi rozwijać kanał, a Ty będziesz na bieżąco z kolejnymi filmami o tej tematyce. Rady to reprezentanci pracowników zakładu pracy, którzy zabierają w głos w imieniu wszystkich pracowników, a ich celem jest zawsze dbać o interes pracowników. Rady mają realny wpływ na decyzyjność w zakładach pracy. W zależności od rodzaju, jaka to jest rada, to mogą one występować zarówno w zakładach prywatnych, jak i budżetowych, państwowych. O istocie funkcjonowania tych samorządów dowiadujemy się i stanowią regulacje prawne. Przede wszystkim Rada Pracowników i Rada Pracownicza funkcjonuje w oparciu o przepisy ustawy o informowaniu pracowników i prowadzeniu z nimi konsultacji. I ta ustawa jest wprowadzona zgodnie z wytycznymi Parlamentu Europejskiego. Ok, w takim razie Rada Pracownicza, co to jest? Rada Pracownicza występuje w przypadku przedsiębiorstw państwowych, mieszanych lub państwowych instytucji finansowych. Organ ten z mocy prawa reprezentuje całą załogę wszystkich pracowników firmy. I z reguły taka rada pracownicza składa się z piętnastu pracowników i posiada szereg kompetencji. Członkowie tego organu korzystają przede wszystkim z ochrony przed wypowiedzeniem i rozwiązaniem umowy o pracę oraz z jednostronnym wypowiedzeniem zmieniającym na niekorzyść pracownika.
Rada pracownicza między innymi wyraża zgodę na utworzenie lub przystąpienie do spółki prawa handlowego, nabywania lub zbywania udziałów albo akcji, występowania z takich podmiotów lub ich rozwiązywania. Członkowie Rady Pracowniczej podejmują uchwały w sprawach związanych z podziałem lub łączeniem przedsiębiorstwa, zmianą kierunku jego działalności, a także powoływaniem i odwoływaniem dyrektora oraz innych osób wykonujących kierownicze funkcje. Rada Pracownicza może uzyskać wszelkiego typu informacje dotyczące funkcjonowania podmiotu, które są niezbędne przy realizowanych przez nią zadaniach. I do zakresu uprawnień Rady, tej Rady Pracowniczej, należy także możliwość przeprowadzania konsultacji, przekazywania opinii o zmianach aktu, o utworzeniu lub likwidowaniu przedsiębiorstwa oraz podejmowanie uchwał o przeprowadzenie referendum. Tak więc jest tutaj cała masa możliwości, uprawnień i też obowiązków i to wszystko jest mm, możliwe w przedsiębiorstwach właśnie państwowych, mieszanych oraz państwowych instytucjach filmowych. A teraz pojawia się pytanie, a co w tych firmach prywatnych? Więc no właśnie, tutaj mamy Radę Pracowników. I czym jest Rada Pracowników? No w ogóle zwróćmy uwagę, że nazwy są bardzo podobne, ale Rada Pracownicza oraz Rada Pracowników, a zupełnie inne tak naprawdę mm, samorządy, więc Rada Pracowników może funkcjonować właśnie w przedsiębiorstwach prywatnych. Działa analogicznie jak Rada Pracownicza, jednocześnie kompetencje są, no nie są takie same. Do zadań Rady Pracowników należy pośrednictwo pomiędzy pracodawcą a pracownikami. Rada stanowi więc taki organ reprezentacyjny wszystkich zatrudnionych pracowników, wszystkich zatrudnionych osób w danej firmie. Pracodawca ma obowiązek przekazać Radzie niezbędne dane związane z sytuacją finansową przedsiębiorstwa, strukturą zatrudnienia i przewidywanymi zmianami w tym obszarze oraz wszelkimi działaniami w przyszłości, które w znacznym stopniu wpływają na funkcjonowanie podmiotu gospodarczego. Z punktu widzenia prawa tutaj tak samo Rada Pracowników jest dość szczegółowo opisana właśnie w tej wspomnianej ustawie o informowaniu pracowników i przeprowadzaniu z nimi konsultacji. Rada Pracowników i jej trzy podstawowe zadania to przekazywanie informacji i przeprowadzenie konsultacji, rozstrzyganie kwestii spornych oraz ponoszenie kosztów, które związane są z wyborem Rady i jej działalności, w tym koszty związane z niezbędnymi ekspertyzami, bo do takich ekspertyz też jak najbardziej mają prawo.
Radę pracowników powołuje się w przypadku przedsiębiorstwa prowadzącego działalność gospodarczą. Ta, w tam, ta, tutaj jest to możliwe i żeby to było możliwe, zatrudniającego co najmniej pięćdziesiąt pracowników. Jej skład uzależniony jest od liczby pracowników. Im większa firma, tym więcej osób może być w składzie Rady Pracowników, ale tutaj minimum są to te trzy osoby i pracowników wybiera się za pomocą wyborów, a kadencja trwa cztery lata. Jeszcze tutaj pojawia się pytanie, no bo czy to są tak zwane związki zawodowe, jak związki zawodowe do tego wszystkiego się mają? No, no mają się nijak, bo to są zupełnie inne mm, funkcje, zupełnie inne organy. Rada Pracowników jest organem odrębnym od związków zawodowych i tutaj moim zdaniem posiada więcej uprawnień. Michał Wróbel, dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.